Masz w domu klimatyzację? Porozmawiajmy o konserwacji. Utrzymanie klimatyzacji w czystości jest kluczowe dla jej sprawnego działania. Podczas ciągłej wymiany powietrza klimatyzacja zbiera kurz, alergeny, a nawet bakterie. Jak często więc należy ją czyścić? Po pierwsze, filtry i tace ociekowe wymagają uwagi dwa razy w roku. Zwłaszcza jeśli twoja klimatyzacja chłodzi i grzeje. Nie zapomnij o jednostce zewnętrznej, jeśli masz klimatyzację typu split lub multisplit. Wyczyść zarówno skraplacz, jak i parownik, aby wszystko było nieskazitelnie czyste. Jeśli używasz klimatyzacji tylko latem, gruntowne porządki wiosenne w marcu lub kwietniu będą idealne. Używasz jej również do ogrzewania? W takim razie warto ją wyczyścić również jesienią, aby przygotować ją na chłody. Na koniec warto rozważyć profesjonalny przegląd, aby sprawdzić kable i połączenia. Zapewnij sobie komfort termiczny, zarówno latem, jak i zimą, dzięki czystej klimatyzacji.